Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka Agafii i w dzisiejszym filmie będę nagrywać, co do Ciebie zmierza w miłości. Film będzie na zasadzie wybierz kupeczkę, albo pierwszą, albo drugą, albo trzecią, tak? Czyli na takiej zasadzie wybierz kartę i ja tam sprawdzę, co do Was zmierza w miłości. Także zapraszam do oglądania filmu. Ja już wyciągam tarota mojego, tarota snów. Zresztą zawsze go w sumie w 80% używam, bo jeszcze mam tarota z Dark of Mansion. Ale to jest moja ulubiona talia. Okej, kochani, no i co? Dobra, najpierw potasuję karty, potem sobie zrobimy kupeczki, potem sobie wybierzecie, także na spokojnie. Co zmierza do moich widzów miłości? Karty. Co zmierza do moich widzów miłości? Co zmierza do moich widzów miłości? Co zmierza do moich widzów miłości? Co zmierza do moich widzów w miłości? Okej, kochani, no i co? Kupeczki, tak? Ja już sobie rozstawię tutaj kupeczki. Kupeczka pierwsza. Kupeczka druga. Tylko ja chcę, żeby to było ładnie. To ładnie wyglądało. Kupeczka druga. Wiedziałam, że... O, dobra. Kupeczka trzecia. Dobra. Okej, widać ładnie. Kochani moi, zrobimy tak, że ja wam dla ułatwienia, myślę, że to będzie ułatwienie, dam wam kamienie. No, żebyście może mieli łatwiejszy wybór do wybrania. W kupeczce pierwszej jest kwarc różowy, w kupeczce drugiej jest kamień księżycowy i w kupeczce trzeciej jest kryształ górski, tak? Czyli mamy tutaj już trzy kupeczki i teraz waszym zadaniem jest sobie pomyśleć, co do mnie zmierza w miłości. Ja sobie to, kochani, przesunę, żeby mi tu karty wlazły. O, dobra. Tak. Co do mnie zmierza w miłości? Pomyślcie sobie, tak? Na spokojnie i wybierzcie albo kupeczkę pierwszą, albo kupeczkę drugą, albo kupeczkę trzecią, tak? Czyli intuicyjnie, na spokojnie sobie pomyślcie, co do mnie zmierza w miłości, albo kupeczka pierwsza, albo druga, albo trzecia. Na chwilę poczekam, a wy sobie pomyślcie. Najwyżej sobie zapauzujcie film.
Dobra, kochani, mam nadzieję, żeście już pomyśleli. Zaczynamy od kupeczki pierwszej. Karty, co zmierza do moich widzów, dla osób, które wybrały kupkę numer 1 w miłości. Dobra, ja już sobie teraz przesunę ekran tak. I patrzymy, co zmierza do ciebie w miłości. Czekajcie, o tak. 2, 3, 3, 4, 5. Myślę, że 6 kart tutaj wystarczy z tą miłością. Myślę, że więcej nie ma sensu wyciągać. Dobra, i to są, tam na bok, żeby się nie pomylić. To są jedyneczki, tak? Dobra, ładnie wszystko widać. No i jedyneczki, czytamy, co tam do Was zmierza. No i teraz, kochane jedyneczki. Karty mi pokazują, że może tu być jakiś niezobowiązujący flirt bądź spotkania z osobą z przeszłości, tak? Osobą z dawnych lat, z osobą z przeszłości. Ale mogą z tego wyniknąć jakieś nieporozumienia, jakieś kłótnie z tego, bo bardziej nieporozumienia jakieś, tak? Karty też pokazują, że warto tutaj zadbać o współpracę tego. Czyli dobrze by było z tą osobą, że tak powiem, współpracować. Ale niestety dalsze karty mi pokazują, że raczej dostaniesz jakiś blokad związanych z tą osobą, czyli tutaj blokady, tak? Przede wszystkim... Czekajcie, kochani, bo mi oko łzawi. <laughs> Czyli przede wszystkim dostaniesz tych blokad, tak? To na pewno. Zwątpisz to, raczej zwątpisz w to. Będziesz miała wahania nastroju z tym związane, tak? No i właśnie ta czwórka monet mówi o braku pewności tutaj uczuć. Czyli tak jak mówię, jakieś randki, niezobowiązujące spotkania mogą się pojawić z osobą z przeszłości, z dawnych lat. Mogą z tego wyniknąć jakieś kłótnie bądź nieporozumienia. Karty mówią, że warto tutaj współpracować z tą osobą, tak? Czyli warto by była jakaś współpraca, no ale niestety raczej z tej współpracy nie skorzystasz, dlatego że dostaniesz blokad, zwątpienia, jakichś wahań. No i ta czwórka monet, będziesz miała brak pewności uczuć co do tej osoby. Kochane jedyneczki, ja Wam bardzo dziękuję za czytanie. Teraz będą dwójki.
Czyli jedyneczki ja sobie już to odłożę, by mi się tutaj nie pomyliło. Dobra, dwójeczki. Czyli kamień księżycowy, tak? Czyli jeśli wybrałeś dwójkę, czytamy, co tam u dwójek. Karty, co zmierza w miłości dla osób, które wybrały kubkę numer 2. Oj, nie podoba mi się ta karta, ale zobaczymy, co tam dalej będzie. 3, 4, 5, 6. 6, 6, 6 starczy, bo to nie trzeba więcej. Też się nie będziemy tutaj rozgadywać na ten temat. Dobra. Czekajcie, no luknę, czy... Dobra, ładnie wszystko widać. Dwójeczki. No i co? Czytamy, tak? No i co? No i co, kochani? Nie wiem, gdzie dam różdżkę. Zawsze ją tracę na filmach. O, jest, dobra. No, powiem wam szczerze, że nie fajnie. Nie fajnie, dwójeczki, dlatego że ja widzę, że jakaś osoba was uwięziła, że tak powiem, w klatce. Ktoś was uwięził w klatce, coś jest tutaj toksycznego, ktoś was zniewolił, ktoś bardzo źle was traktuje, tak? Tylko zawsze pamiętajcie, że wy tą klatkę macie otwartą, więc zawsze możecie z niej wyjść, ale to jest wasz wybór. Coś się tutaj zakończy. Śmierć powie, że będzie zakończenie czegoś, tak? Zakończenie czegoś. Karty mi pokazują, że być może będziesz chciała wyjechać. Wyjechać, tak? Czyli zostawić przeszłość, wyjechać, ale karty mi również pokazują, że będziesz miała duże lęki i duże obawy przed odejściem, czyli będziesz się tego po prostu bać. Chociaż znowu as buław powie, że stoi nowa energia za rogiem, tak? Czyli warto tutaj jakby posłuchać kart, bo jest nowa energia za rogiem, coś nowego jak najbardziej, tak? Więc tak mi się wydaje, że może być. Lub druga wersja też może być taka, że, bo to było do związków, ale też może być taka, jeśli jesteście samotne, że poznacie kogoś, kto was zniewoli, kogoś, kto będzie toksyczny, kogoś, kto was uwięzi w klatce. Ale wydaje mi się, że jak najbardziej szybko to zakończycie, tak? Bo śmierć jest zakończeniem. Szybko to zakończycie, będzie koniec tej znajomości, będziecie chcieli wyjechać od tej osoby, ale będziecie mieli lęki i obawy związane z odejściem, ale jak najbardziej będzie nowa energia za rogiem, czyli wszystko nowe się zacznie. Czyli mam nadzieję, dwie wersje, mam nadzieję, że to jest dla Was jasne. Dobrze, dwójeczki, ja Wam dziękuję za czytanie.
Ja Wam dziękuję za czytanie. No i teraz te trójeczki. Teraz trójeczki. Karty, co zmierza w miłości do trójek? Co zmierza w miłości do trójek? Co zmierza w miłości do trójek? Dobra, kochani, co tam do Was zmierza w miłości? Dobra, mamy tak, ósemkę buław. Mamy dziesiątkę mieczy. Dobrze. Mamy asa monet. 3, 4, 5, 6. Dobra. Dobra. Widać wszystko. No i co, trójeczki? Czytamy. Trójeczki. <clears throat> Teraz tak, dla Was. Ósemka buław. Karty mi pokazują, że dostaniesz wiadomość, ale będzie to wiadomość tragiczna. Może to być zakończenie związku, zakończenie relacji, tak? Dlatego, że dziesiątka mieczy właśnie o tym mówi. Różnego rodzaju paskudne wiadomości, coś cię załamie, coś cię przygniecie, upadniesz na dno. Bardzo ciężkie, ciężkie, ciężkie wiadomości dla ciebie. Wiadomości, które cię załamią, wiadomości, przez które upadniesz, wiadomości bardzo ciężkie, takie dostaniesz. Może być również zakończenie relacji, tak, no bo wróżymy na miłość, więc raczej możliwe, że to tak się właśnie skończy. Natomiast As Monet powie mi, że tutaj, że jest coś nowego, tak? Ty nabierzesz jak najbardziej siły w swoich takich aspektach uczuć, nabierzesz siły, zacznie się coś nowego. Ale znowu karty pokazują, że ty się musisz też jakby przemyśleć, nauczyć pewnych rzeczy, tak? Jak sobie na przykład radzić z emocjami, jak sobie radzić tam w różnego rodzaju aspektach właśnie takich miłosnych, tak? Jak postępować z daną rzeczą, z danymi rzeczami. Musisz się po prostu tego nauczyć. Natomiast znowu karty mi pokazują, że mogą tutaj jakby pojawić się jakieś kontakty w późniejszym czasie, które odmienią twoje życie. I natomiast Giermek Kielichów też mi powie, że zacznie się jakiś nowy etap związkowy, tak? Czyli tutaj może być jakiś nowy związek, jak najbardziej karta, która mówi, że ktoś poznany odmieni twoje życie, nowa relacja, nowy związek, więc coś się tutaj, jakaś nowa relacja, nowy związek pokaże, tak? Przyjdzie ktoś, kto odmieni twoje życie, nowa relacja, nowy związek, czyli tak jak mówiłam, Paskudne, okropne, najgorsze wiadomości. Jak o miłości gadamy, to raczej związane z relacją, z miłością. Zacznie się coś nowego, będziesz bardzo silna emocjonalnie, myślę, że jak najbardziej sobie z tym poradzisz. Ale musisz się nauczyć jak panować nad sobą, nauczyć się emocji, nauczyć się różnego rodzaju rzeczy związane z miłością, w aspektach miłości, tak? I karty pokazują, że jakiś będzie kontakt, który odmieni twoje życie, natomiast giermek kielichów znowu powie, że mogą się tu zacząć jakieś nowe związki i tak dalej, i tak dalej, tak? Kochani, ja wam bardzo dziękuję za czytanie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. Także pozdrawiam serdecznie, tarocistka Agafii. Ja zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, do pisania komentarzy, jeśli macie jakieś pytania i tak dalej, to zachęcam Was, kochani moi, do tego. Można się ze mną kontaktować w sprawie wróżb indywidualnych poprzez mojego Facebooka, tarocistka Agafii. Myślę, że Wam tutaj podlinkuję to. Tam się możecie kontaktować ze mną właśnie w sprawie wróżb indywidualnych, tak? Czyli jeśli macie jakieś pytania, rozkłady, chcecie takie coś zrobić, no to zapraszam do mnie. Pozdrawiam serdecznie, tarocistka Agafii i do usłyszenia.